E, trochę na E odbij. U dziewięć co to jest?
Ja znalazłem coś ciekawego.
Okej, coś złego. Na E.
O, ho, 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 ho.
Ten Lewiatan.
Okej, lekko w lewo. Minimalnie dosłownie. Okej, stop. Co ty, jak ty zrobiłeś turbo boost, Kanji?
Na Q. Bo chyba po ulepszeniu na Q można.
No nie wierzę i my tego nie wiedzieliśmy.
Aha! A ja się zastanawiam, co to za przyspieszenie niby, co tu nic nie ma. <laughs> O, to już?
No bo tak się świeci Q.
No dobra.
Sprawdzę sobie, nie? <laughs>
Jest tu takie, było tam takie coś?
No nie.
No nie.
A to coś jest? Nie. Nie wiem. To ulepszyło radar.
No teraz nie sprawdzisz, bo jesteśmy na tym.
No dobra, no.
E. Kanji?
Tak. Ale zielono.
Zginiesz. O nie, wybuchnie.
Nie płyńcie w stronę światła.
I Kanji, ale zielono i to welcome to the stepping stone.
Płyniesz. Gdzie płyniemy? W dół?
Nie wiem, ja dół płynę.
Ja płynę w dół.
Wszyscy w dół, dobra. Nie no, rozwala monitory.
Dobra.
Uuu, biorę.
O!
Kurczę, czemu takie lagi?
A to ty! Jejku.
<laughs> Wystraszyłeś się tej sukienki, co? <laughs>
Trochę?
Ej, czemu mam tak mało F P S-ów nagle?
O nie, załadowały się potwory.
No nie. Chyba. W sumie słyszę tego z A D H D.
Tu coś nie ma.
Nie no, serio, coś mam... Nagle trzydzieści F P S-ów.
Idealnie. Aha. Nie przygotowali się na to. Nice. Aha, i co? Już myślałem, że coś tu jest. Ej, no what, ale useless miejsce. Wow, ale useless. A potem będzie za mało ciał.
Ty? Kto tu coś wyciął?
Ja?
No nie.
Ej! Ja tu nam próbuję. Będzie za mało ciał.
Twoje będzie następne.
Masz wózek?
Nie? Tiffan wziął.
No nie wiesz.
Monitor tu jest.
Jak coś będzie jeszcze na jedną łapę, to biorę.
Ile w wiele? Też mogę wziąć.
Czy bo ja mam na dwie ręce aktualnie, więc ja i tak muszę się wrócić.
Tu nic nie ma. Jak stąd? A, bo to było to coś na dole. Tu niżej płynąłeś?
Yy, przez tę dziurę, no.
Są tu katakumby w ogóle.
O, wyjście z teleportera jest tu? Albo nieaktywny teleporter?
To tu muszę włączyć.
Ty, kopie są. Nie, to policja, nawet gorzej.
<laughs> No, coś słyszałem właśnie.
Wsadziłem krzesło ogrodowe do kieszeni, jestem kozak.
Pojemna kieszeń.
No. Przepływam właśnie katakumbami pod policją.
No tam nic nie ma.
Tu nic nie ma.
No, gdzie ty jesteś?
To. O, kolejne na dwie ręce.
No te jaszczurki, co kradną.
Macie może tlen?
Nie.
No? To nie ma nic.
To niedobrze, bo nie wiem, jak stąd wyjść.
No to niedobrze, bo mnie tam też nie ma. Mam tlen. <laughs> Dwa razy tlen nawet.
Kanji, topię się.
No nie. Biorę wózek.
No nie, zamknął drzwi, mam jeden tlenu. Nie, Kanji, otwieraj te drzwi, muszę topię.
Spoko, jak masz monitora, to jesteś w miejscu opuszczowego.
Kanji. <laughs>
Co to jest? Ach, to jest decoy.
O, znaleźliśmy to gdzieś. Kiedyś. <laughs> Jak tego użyć?
Idę na szybko coś sprawdzić jeszcze. No właśnie, to jest ta podwodna sala. O matko, kradziej.
A tu jest Kanji, dobra.
Idę, idę.
Znalazł wyjście jaskinią chyba.
Czy ja właśnie poszedłem tam naokoło, bo tam jest przejście do tych powodów takich dolnych tych części. O ty.
No nie.
Ej, no czemu to się nie otwiera? <laughs>
<laughs>
<laughs> Zablokowałem.
Co za troll.
No nie.
Nice. Na N, na N, na N.
Delfiny.
Okej. X siedem?
Loch Ness.
F, na E? Nie, nie, nie. Dobra, dobra. Tu.
Na E czy na E? Dobra.
Jest dobrze, jest dobrze. Busta, busta zrób. Dobra, i misja, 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 do tyłu, do tyłu. Szybko, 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 szybko.
No tu?
Nie, dobra, w prawo, prawo, prawo. Kraken albo coś nas wbija.
No nie.
Jest dobrze, nie trafi nas. Wymkniemy się mu, ale nie będziemy mieli... Z... Znaczy to nie była misja, to był ten znak zapytania.
No nie, może byśmy mogli kaczki sprzedać.
<laughs> Zawracaj!
<laughs>
Zawracaj na turbo!
O, dobra, znowu, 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 znowu. Wchodźcie, to... Dobra, przygotujcie się. Ale to będzie już misja fioletowa, więc nieźle. Za trzy, dwa, jeden, let's go. A ten bus nie sądziłem, że jest aż tak dobry.
O.
<laughs>
E, musimy kupić torpedy.
O, wy świecicie na fioletowo.
<laughs> Przyrzekłem O P.
No i czemu świecimy na fioletowo?
Bo jesteśmy na fioletowym terenie chyba.
Bo to fioletowa misja.
O fu, ale to jest...
No matko.
To, to nic nie widzę.
No nie.
No baba to jakaś lata.
To ta baba! To chytra baba z Radomia mnie goni.
<laughs>
A!
Żyjesz?
Żyje.
Niedługo.
Rozwalam komputer.
Dobra, dobra, dobra. Ja lecę. Idealnie. Jak ja teraz znajdę, gdzie jest statek, jak tu nic nie widać? A, widać go.
No hej.
Siema.
Ominąłeś chytrą babę z Radomia? Jak to zrobiłeś?
Jakoś się udało. Wiecie co, ja to chyba zrobię.
Nie wiem, co się stało, ale zgasły wszystkie światła i nie mogę włączyć latarki.
O, w końcu.
Ciekawe. Chytra baba z, z workiem
Dziwne.
Ona kastuje spele!
śmieci.
No nie, tak obrażać Radom? Goni mnie chytra baba z Radomia.
Ja ją mam, ja ją mam.
Czyli nie jesteś na zewnątrz.
Nie zabiję jej.
O, chyba zła będzie.
Chytra baba wyłączyła światło.
O, włączyło się z powrotem.
A to ja mam twoją klątwę teraz.
Dobra. Kanji, ty ją bejtuj, a my popłyniemy bez ciebie.
No, no.
Dobry plan chyba. O, ja też.
Kolejne bezsensowne pomieszczenie.
Kanji!
No.
Jest obok mnie chytra baba z Radomia. Chyba przegrałeś jednak tę walkę, się okazuje.
Siema.
No hej, właśnie słyszę jakieś pierdy za mną.
No, można wyjść jak chcesz.
Boję się obracać. Właśnie wychodziłem.
A D H D.
Gdzie można wyjść?
Siema.
Ej, te pokoje strasznie puste są.
No, mega.
Agent Orzechy!
Uwaga na potworę.
Panowie, jak stąd wyjść?
No, leciał mój orzech, to i za nim.
O, widzę. Dobra.
Czy on został zabity przez tego giganta? Ej, dosłownie został zabity przez niego.
Chrom?
Nie, nie, mój agent Nuts.
A. No to jest. Przecież.
No teraz, bo go znowu przywołałem.
Mhm. Dobra,
No tyle, nie?
Nie idziemy, nie kradniemy worka chytrej babie z Radomia?
no to nie wiem, w ogóle nie było żadnych pokoi tam. Nie wiem.
No, też nie. Dziwne.
Czy tam były ukryte jakieś, czy co? No ale nic nie ma, dobra. Wszystko jest na pewno zmielone?
Gdzie jest chytra baba z Radomia?
Ty, bo cię zostawimy.
No nie.
It was a trap. No i teraz powiem nam, że nie znaleźliśmy dziewięćdziesiąt procent.
Okej.
No nie, to po prostu było takie puste. <laughs>
Ale nic nie było widać przez większość czasu.
O, stop, dobrze, dobrze, trzymaj kurs. <laughs> Jeszcze w lewo trochę.
Hmm.
Stop. W sensie, point, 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 dobra.
Dajesz, dajesz, dajesz. Dobrze, dobrze.
<laughs>
O je, sprzedamy kaczki w końcu.
<gasps> Let's go.
Miota nami jak szatan!
Dobra, bierzemy kaczki w takim razie.
Ale będę sprytny.
Trzymamy. No nie. Da, chcesz mu to dać?
<laughs> Nie zauważy. <laughs>
Wzięliście wszystkie, czy nie?
<laughs> Ej, a ile? Ja mam jedną. Trzy były, trzy były kaczki.
Ja mam jedną.
Mak.
A, okej, okej.
I ty ma.
Ja mam też.
Dobra.
Nie kapnie się.
<laughs>
To ty sprawdzasz chrom.
Jak to jest, że jak tu pierwszy raz byliśmy, nikt do niego nie dopłynął? I się nie włączył.
Dopłynęliśmy tylko.
Dopłynęliśmy, tylko trzeba mieć kaczkę chyba, żeby...
A, trzeba mieć kaczkę.
Torpedy.
Dwie torpedy, to się
Uuu, dwie torpedy.
Dajesz, dajesz maskotkę, dajesz maskotkę.
opyla.
O!
<gasps> Not enough. No nie.
A, bo to jest jeszcze jedno.
A.
I to cała oferta chyba, nie? Kurczę, nie było okazji mu wcisnąć.
A, sprawdźcie, co się stanie, jak mu się kaczkę zabierze.
To już było. Teraz twoja kolej.
No, teraz Tiffan.
<laughs>
O, dał dodatkową torpedę. <laughs> Wezmę.
Z jeden kasa, F sześć, yy, Loch Ness.
Prawo, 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 prawo. I pusta, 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 pusta.
Pamiętaj w trybie turbo.
Szybko, boost, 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 boost. Za późno.
<laughs>
Ale szykować się, bo misja za chwilę, ale w prawo jeszcze, jeszcze w prawo trochę.
Dobra.
Dobra, ja tutaj naprawiam.
Dobra, dobra, dobra. I... Szykujcie się, misja, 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 misja. O, blisko.
Sprawdziłem. O cholera, policja. I to dron chyba.
Jakieś dziwne potwory tu są. Ma ktoś tego? Katera?
No.
Bo tu przed nami po prawej jest. Tylko uwaga, bo sorry.
Ty, jak to wybuchnie we mnie.
Nie, on tylko robi, że... O kurde, piła. Uwaga. No tobie. <laughs>
Uciekam, uciekam już.
No nie dało się to dostać normalnie.
Oż. Tlen. Ja mam jakąś dziwną głowę, maskę, czachę.
Nie w w ogóle.
Teleport. A, teleport na zewnątrz, nice.
Wydaje mi się, że one są losowe.
Chyba ta.
W sensie, że ta sam, ten sam można trafić gdzie indziej.
Co to? A myślałem, że... Skardałem nam piłę. Ona mnie zabije za chwilę.
No też to jesteś.
Mam trzydzieści siedem procent.
O, ciekawe.
No. <gasps> No obok mnie. To nie ma przejścia!
Okej. Kurczę.
O, tu jest przejście. Policja!
Nie traf. No nie no.
Biorę Natsa, bo nie wiem, jak stąd wyjść. Nie, Nats mnie blokuje.
Uwaga, na dole jest telewizorowa babka.
What the f... A to jest kurczak. Nie zabijaj mnie, pliska. What the fuck, to nawet nie jest ten teleport. Co ja teraz mam zrobić? Nie wierzę. Słyszę tu kogoś. To jest wyjście? O matko.
Kanji umarł? No nie, typowe.
Nie.
Nawet teraz jestem w stanie słyszeć go. Ech.
To Chromin mnie zabił.
Zabija, nie, no umarłeś?
Co? Nie wiem, o co chodzi.
No nie.
Kurde, mam przecież szaszłyk. Aż dwie?
Uważaj tam, bo tam dwie piły są i miałem jedną po jednej stronie korytarza, drugą po drugiej.
Nice.
Tak na farcie przeżyłem troszkę. <laughs> Dobra, skupimy się na tobie.
To dobrze, to dobrze.
O, teraz na mnie. Dwie minuty? Klon potwierdza. Co tutaj?
Aha, to jest na zewnątrz. Gdzie Chromin?
Nie wiem, przed chwilą słyszałem, o, teleport. I to tyle. Ostatnie słowa Chromini.
<laughs>
Czekaj, daj mi to zmienić i ten.
O ty. No nie. Leci tu. Szybciej, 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 szybciej!
No nie.
Szybciej, nie!
Nie, zamknąłeś mnie!
Nie.
Zdążyłbym!
Nie mogę, on tam był.
<laughs> No nie.
Co? Uciekasz po upływie limitu czasu?
No nie, niestety. O, pociągnąłem za późno chyba. O, no nie. No nic.
Jeszcze, nie dość, że zabił mnie, to jeszcze za późno skończył.
<laughs>
O ty, bo czek, jak zrobiłem? Czekałem na ciebie. <laughs>
No zamknęliście mi drzwi.
No nie. Nie wierzę.